Jedziemy do Aksum za 12 zł, 4 godziny jazdy. Jest gitara. Zapłaciłem pieniądze gościowi, który usiadł na miejscu kierowcy. Po czym zabrał te pieniądze, posiedział jeszcze ze mną, pogadał z 10 minut i wybiegł. I goście mi mówią, że to nie jest kierowca, tylko ktoś po prostu, kto tutaj przyszedł i posiedział. Więc uważaj, komu płacisz, bo gość, który siedzi za kierownicą, to wcale niekoniecznie jest kierowcą. Na razie wygląda to tak, że jest mega chaos, mega zamieszanie i wszyscy stwierdziliśmy, że ci ludzie tutaj są tacy bardzo zestresowani, jacyś tacy na napince, ganiają, wyszarpują się. To nie ma tutaj takiego luzu afrykańskiego, jaki ja lubię. Ale okej, no jest jak jest, więc gramy dalej. Ja siedzę koło kierowcy tutaj, plecak za jego plecami i kierowca się przesunął tak, że teraz nie ma miejsca. A tak wygląda autobus. Czekamy, teraz godzinę na to, aż się zapełni i później 4 godziny przed nami.
I go to Aksum.
Do Aksum, to Aksum.
Yes, to Aksum.
Jedziemy do Aksum, no i będziemy ściśnięci, jest bardzo gorąco, bardzo ciepło. I zobacz, sprzedają trzcinę cukrową, którą się tak żuje. I to są takie duże pałki, którym można nieźle po głowie kogoś zdzielić. Ale generalnie oni to wsadzają do buzi i żują później podczas jazdy. Trzeba przyznać, że mają bardzo zdrowe zęby.
Brniemy dalej na północ Etiopii. Dla lokalesów jesteśmy niezłą atrakcją. Mimo bariery językowej wszyscy chcą z nami rozmawiać. Przed nami 4 godziny drogi, podczas której dowiemy się, jak wojna wywróciła życie ludzi do góry nogami. Wszystko zaczęło się 3 miliony 200 tysięcy lat temu. To właśnie tutaj, w Etiopii, w regionie Afar znaleziono szkielet australopiteka, Lucy. Każde dziecko na świecie uczy się o niej w szkole. To także tutaj odkryto pierwsze szczątki Homo sapiens, liczące ponad 200 tysięcy lat. Od tego czasu Etiopia jest nazywana kolebką ludzkości. Między VI wiekiem przed naszą erą a VII wiekiem naszej ery rządziło tu jedno z najpotężniejszych królestw Afryki, Aksum. Miasto, do którego właśnie jedziemy, pamięta ponad 1100 lat potęgi. Ale współczesna historia to upadek i tragedia, a ostatnie 50 lat to prawdziwy koszmar. 4 fale głodu, 2,5 miliona ofiar, 3 wojny, 2 miliony zabitych, epidemie cholery, plagi szarańczy, susze, powodzie i pożary. To ponad 5 milionów ofiar. Ostatnia wojna domowa jest formalnie zamrożona, ale w każdym domu jest broń, a ludzie gotowi są na wszystko.
Poznaliśmy ziomala, który mówi dobrze po angielsku i to jest bardzo dobra strategia. Zaraz ci sprzedam fajny patent. Mianowicie, jak wsiadasz do autobusu lokalnego, szukaj kogoś, kto mówi po angielsku i zaczynaj z nim rozmawiać. Dlaczego? Dlatego, że my po jakimś czasie się z nim zakumplowaliśmy i jest bardzo dobry patent. Robisz z typem zdjęcie, wspólnie selfie, wysyłasz mu na WhatsAppa, wymieniacie się namiarami, on już się czuje twoim ziomalem i teraz On ci szuka noclegu, bo my patrzyliśmy, że w tej miejscowości Aksum są same dwa hotele i bardzo drogie. Nie na naszą kieszeń, nie stać nas. Nie? Co więcej, dla białych od razu cena razy tam 6, razy 7. I teraz on zadzwonił po swoich ziomalach, znajomych, kumplach i znalazł tam nocleg za 300. A 300 to jest 10 zł. 10 zł, równo 10 zł, tak. Nawet nie całe. Więc mamy za 10 zł nocleg załatwiony, plus mamy lokalnego ziomala, który nam tu wszystko opowiedział, tak, o tej wojnie i tak dalej, więc no to są bardzo ciekawe jakby rozwiązania. Jeżeli nie ma nikogo, kto mówi po angielsku, siadaj koło kierowcy. Po pierwsze, jesteś blisko wyjścia i jesteś najbardziej zorientowany, co się dzieje, co jest grane i tak dalej. A po drugie, no tam się najwięcej dzieje, więc lepiej być zawsze u źródła. Ale szukaj ludzi, którzy mówią po angielsku. Patrz na tą drogę, autobus się normalnie zakopał. Jest taki pył, że nie idzie oddychać. Nie wiem, czy widzisz, co się w autobusie w środku dzieje. Zapylenie 100%, ale masakra. A za oknem to zamieć piaskowa. Droga była budowana, ale niestety wojna przyszła i drogę przestali budować. I teraz jeździmy w takim kurzu. Witaj kolejnego dnia w Etiopii. Jesteśmy w mieście Aksum. Jest to przepiękne, historyczne miasteczko. Około 100 tysięcy mieszkańców, no może trochę mniej. W północnej części Etiopii, położone na wysokości 2100 metrów nad poziomem morza, czyli bardzo wysoko, więc jest tutaj bardzo przyjemny, łagodny klimat. Jest fajne, ostre słońce, ale nie jest za gorąco. Miałem wczoraj tak zwane zdarzenie stopujące, czyli rozwaliłem nogę, wszedłem na skałę, ona się obwaliła, skruszyła, to wszystko runęło, ja upadłem, rozwaliłem kostkę. Spuchnięta, boli. Wczoraj wieczorem już totalnie chodzić nie mogłem, dzisiaj jest lepiej, ale zgodnie z zaleceniem kolegi lekarza dzisiaj leżę, okłady plus środki przeciwzapalne i będzie dobrze. Hotel wygląda tak, ale pamiętaj, jest to turystyczna miejscowość, gdzie generalnie jest drogo, więc 2,5 dolara, no to jest, powiedzmy sobie szczerze, cena kosmos. Piotrek poszedł zwiedzać Aksum, no ja nie jestem w stanie chodzić, muszę dzisiaj leżeć, tak sobie obiecałem. Natomiast kupił mi śniadanie, banany plus papaja, wszystko 6 zł, więc świetne śniadanie. Ja mam dzień regeneracji i powiem Ci, że to jest rewelacja, ponieważ nigdy na moich wyprawach nie miałem takiego dnia regeneracji, totalnego nic nie robienia.
No cóż, rozkrajam tą papaję, wcinam banany, ogarniam się i spróbuję doczłapać się na recepcję, żeby wypić kawkę i może jeszcze coś innego zjeść, jakieś mięso. <laughs> Jedzenie tu jest naprawdę śmiesznie tanie, ceny rewelacyjne. W ogóle tutaj w Etiopii poza stolicą, na prowincji jest bardzo tanio. Oczywiście jak widzą, że jesteś biały, biała, no to będą cenę zawyżać, ale są otwarci na negocjacje i te negocjacje idą naprawdę grubo, nieraz 3-4-krotnie w dół można cenę stargować i oni i tak są zadowoleni, a ty zapłacisz grosze, jak na nasze polskie, europejskie standardy. Więc fajnie, jeszcze jestem zmęczony, bo wczoraj był naprawdę hardkorowy dzień, cały dzień w podróży, przyjechaliśmy późno w nocy. Ta noga mnie tak bolała, że nie byłem w stanie nawet klapka na nią założyć albo stać. Dzisiaj w nocy przeszło i jest dużo lepiej, ale to ja wiem, że to tylko takie chwilowe i to trzeba będzie dzisiaj cały dzień leżeć, trzymać ją w górze. I tak też zaraz po śniadaniu będę robić. No i tyle, będę Ci relacjonować dalej, a jutro mam nadzieję, że jest duża szansa na to, że pokażę Ci to Aksum z najciekawszej strony. No i na jutro udało się kupić bilet samolotowy za jakieś 500 zł, więc zwiewamy na samo południe do Addis Abeby. No i stamtąd będziemy się próbować przedostać do miejscowości Jinka, co powinno zająć około od 1 do 2 dni. A ja sobie siedzę w miasteczku, piję kawkę. Tu jest fajny patent, bo pani, zamówiłem kawę i pani do mnie przyszła i pyta jaka. A ja mówię, jaką tam uważasz, zaskocz mnie, chociaż po angielsku to tutaj bardzo słabo z nimi. No i pani przyniosła mi kawę surową, którą na ogniu później piekła, nie wiem jak to nazwać, smażyła. No i jak już ona była taka mocno przypalona, przyniosła mi, żebym powąchał, sprawdził, czy mi taka pasuje. Ja powiedziałem tak. No i mi zrobiła. No i zobacz, ta kawka tak wygląda. To przypomina takie espresso malutkie, ale jest mniej czarna, dosyć słodka i taka bardzo, bardzo ciekawa i bogata w smaku. No a tak wygląda to miasteczko. Siedzę sobie tutaj z miejscowymi, gadam, ludzie podchodzą, coś tam się uśmiechają, <laughs> ale totalnie nikt nie mówi po angielsku. To jest niewiarygodne, więc na migi próbujemy się dogadywać. No jest fajnie, taki dzień regeneracji był mi potrzebny, absolutnie. I dzięki temu zrozumiałem, że wszystkie następne wyprawy muszę planować tak, że wbijam do jakiegoś miasteczka i robię sobie dzień chilloutu. I to na pewno będzie duża odmiana w moich podróżach do tej pory, bo do tej pory byłem umęczony i umordowany i po paru dniach już człowiek był naprawdę zblazowany i nie dało rady generalnie cieszyć się nawet tym wszystkim tak na maksa. A teraz chillaucik, relaks, jeden dzień jak mi ucieknie, to nic się nie stanie. No na pewno noga mi się poprawi i wszystko będzie lepiej.
W ogóle to jest takie małe, spokojne miasteczko, 80 tysięcy mieszkańców, nic tutaj się nie dzieje, wszyscy spacerują, uśmiechają się, chodzą. Bardzo mi się tutaj podoba, bo jest tutaj naprawdę duży chill out. Jaką mamy walutę w Etiopii? Walutą Etiopii są biry. Mamy następujące banknoty. 5 birów, z drugiej strony jakiś motyw zwierząt. Generalnie jest tak, że na banknotach <laughs> chyba większości afrykańskich krajów są jakieś znane postacie, a z drugiej strony zabytki, albo jakieś zwierzęta, albo jakieś inne historie, tak jak tutaj na przykład w przypadku 50 traktor i setka lew, z drugiej strony znowu jakiś zabytek. I dwusetka to jest najwyższy banknot, jeżeli chodzi o walutę Etiopii. Koźlica górska czy coś takiego. Odpowiednikiem naszych polskich groszy są centymy, ale praktycznie ich się nie używa. Generalnie 1 złoty to jest 33,5 bira, czyli za mniejszą kwotę nic za bardzo nie można kupić. Ja dzisiaj za kawę zapłaciłem 20 birów, czyli około 70 groszy. I to była bardzo dobra kawa i oczywiście bardzo dobra cena. Te pieniądze są dosyć mocno wyświechtane z racji tego, że złotówka to jest 33,5 bira, no to nosimy całe paczki tych pieniędzy i tak one są też wypłacane w bankomatach. Ważna rzecz to taka, że poza stolicą nie ma za bardzo dostępu do bankomatów, a kartą płatniczą też praktycznie nigdzie nie zapłacisz. Więc wyruszając w kraj, zaopatrz się w dużą ilość gotówki. Dużą to znaczy taką, jaka ci będzie potrzebna na cały pobyt w tym kraju. Przylatujesz na lotnisko, jedziesz do miasta, wymieniasz sobie te pieniądze i nosisz ze sobą tą gotówkę, ponieważ karta kredytowa będzie raczej bezużyteczna. Ciężko będzie znaleźć bankomat, żeby wypłacić te pieniądze. To taka porada odnośnie waluty, ponieważ później rzeczywiście nie będzie dostępu do gotówki, jeżeli jej wcześniej nie wypłacisz.
Zobacz, tutaj jesteśmy przy rzeźni. Rzeźnia jak się patrzy. I tutaj porcjują na takie kawałeczki. A tutaj biedna stoi i czeka. Właściwie nie biedna, tylko byk z tego co widzę. I chłopak mówi, że on samodzielnie ją ciachnie, bo to jego praca taka jest. No i później my to jemy. Kurde, znowu mi się odechciało wołowiny. A tak w ogóle wygląda ta miejscowość. Zobacz, pełno tuk-tuków. Bardzo cicho, bardzo spokojnie, wszyscy przyjaźni, wszyscy mnie zaczepiają, ale tak bardzo pozytywnie, chcą zagadać, porozmawiać. Jest super gitara. A ja już wyglądam lepiej, czuję się lepiej, bo się ogoliłem, wykąpałem, zregenerowałem, pół dnia poleżałem i nóżka jak ta lala. Wyszedłem się przejść dosłownie 10 minut, wbrew zaleceniom pana doktora, ale no nie mogłem się powstrzymać. Zaraz wracam i kładę się z powrotem. Będę leżał, ale noga dużo, dużo lepiej.
Jesteśmy tu w knajpce, tak to wygląda, zaraz ci pokażę. Natomiast cała historia polega na tym, że dają ci menu, totalnie nic nie jesteś w stanie ogarnąć. Translator też tego nie ogarnia, jak skanujesz na żaden język. No i obsługa ani słowa nie mówi po angielsku, nawet podstawowych słów. <laughs> I akcja jest taka, że wypracowaliśmy tą metodę, że wbijamy na chama na kuchnię
Jak już jesteśmy w kuchni, to każemy im otwierać wszystkie garki, pokazujemy palcem to, to, to i to i to. I się uśmiechamy, machamy rękami. I to działa, ten system działa. Tu w ogóle ziomala poszliśmy do sklepu komputerowego, żeby wyjaśnił, o co kaman z tą kartą Piotrka. No i tak zaczęliśmy gadać, okazuje się, że gość ma dwa wykształcenia wyższe, jest inżynierem komputerowym, zna angielski. No to mówimy, chodź z nami, zjesz coś. No i oczywiście przyszedł, siedzimy i gadamy, super. Tak się też właśnie tutaj przyjaciół zdobywa znajomych, że wiesz, do kogoś zagadasz, zaprosisz go na kawę, na jedzenie, to wszystko jest bardzo tutaj tanie.
Injera is the agriculture product in Ethiopia, and the best food in Ethiopia is just injera, which is called injera. The injera is that processed from teff. Teff. Yeah, teff. From teff.